Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Minus dziewięć, przez cały dzień było minus dziesięć, w nocy minus trzynaście, dzisiaj ma być minus dwanaście. Poniedziałek, C R V-ka stoi od piątku, nieruszana. A jadę w sumie tylko cztery kilometry, dwanaście pięćdziesiąt pięć. siedem dni. Tak, tu był piątek, a tutaj stała. Zresetujemy komputer, zobaczymy, ile spali przez cztery kilometry. Znowu taki suchy mróz, bez wilgoci. Zobaczcie, szybki. Nawet ciężko w to uwierzyć, że jest mróz. Zauważyłem, że jak jest wiatr od wschodu, to wtedy jest taki suchy mróz. No to pewnie spali ze szesnaście litrów. I reset B. Zatankowana fura. Pełne ładowanie. A tu co słychać? Wyłączymy start stop. No i tak pomyślałem, że porozmawiamy znowu o samochodach. Ktoś pisał w komentarzu, znając ciebie fix i tak weźmiesz jakiegoś Japońca. Nie wiem, być może tak. Tak jak mówię, na razie nic nie zmieniam. Już ze trzy osoby się pytały, kiedy sprzedaję C R V-kę. Na razie nie sprzedaję. No nie ukrywam, że podoba mi się ta nowa RAV cztery i w ogóle tak robię porównanie RAV cztery i C R V tej nowej. No i muszę przyznać, że RAV cztery niestety wygrywa. Przede wszystkim napędem, czyli na razie jeden zero. Po prostu prostszy napęd. No i potencjalnie bezawaryjny. W Hondzie robiłem wam filmik, jak to działa i ktoś napisał, okazuje się słusznie w komentarzu, że to, co pokazałem, to tak wyglądało w Jazz Civic i C R V piątej generacji, a w tej najnowszej są dwa sprzęgła, bo tam było jedno sprzęgło hydrauliczne. A Toyota robi to bez sprzęgła i daje radę. Także prosty, banalny i bardzo dobrze spisujący się napęd jeden zero dla Toyoty. Następnie ludzie straszą w komentarzu i słusznie, że w Hondzie jest wtrysk bezpośredni. A wiadomo, że w hybrydzie ten silnik będzie mało używany, będzie się często wyłączał. W związku z tym ryzyko nagaru jest bardzo duże. A nagar wiadomo, czym się kończy. Natomiast w Toyocie mamy podwójny system wtryskowy, także dwa zero dla Toyoty. Podwójny to znaczy mamy wtrysk pośredni i bezpośredni. Ktoś pisał w komentarzu, ale niestety się myli. Jak jest silnik zimny, tak jak teraz bym ruszał do roboty, to niestety działa wtrysk bezpośredni, a nie pośredni. Bezpośredni, żeby to jak najszybciej rozgrzać. Więc paliwo jest ładowane. Natomiast jak się auto rozgrzeje, taka Toyotka, wtedy przechodzi na wtrysk pośredni. A potem, jak jedziemy na przykład autostradą przy dużych prędkościach, znowu bezpośredni, żeby była moc. Tak to wygląda. No ale tak czy siak, wow. Tak czy siak, Toyota tu wygrywa dwa zero. No i niestety trzy zero. Tutaj, słuchajcie, mega rozczarowanie. Ktoś napisał w komentarzu, weź się lepiej zainteresuj kwestią awarii uszczelek pod głowicą w C R V. Ja sobie pomyślałem, nie, niemożliwe, jakaś ściema. No ale zacząłem węszyć, słuchajcie, i jest to prawda. Ja jestem w szoku. Słyszałem o takich przypadkach w jeden pięć turbo i tego jest naprawdę dużo w Stanach, no bo wiadomo, że ty, tych aut tam było sprzedawanych, y, ogromne ilości, no i ogromne przebiegi. Ale generalnie to i tak się dzieje w jeden pięć turbo między sto tysięcy a dwieście tysięcy. Czy to jest duży przebieg? Raczej nie. No i okazuje się, że dokładnie ten sam problem jest w C R V-kach najnowszej generacji. Niesamowite. Już takich przypadków znalazłem kilka. Może zrobię o tym filmik. Rekordzista sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i uszczelka pod głowicą do roboty. W Hondzie, słuchajcie? Niesłychane. Po prostu niesłychane. Co się dzieje? Także, moi drodzy, jakby mi tak strzeliła uszczelka pod głowicą, no to depresja. Dla Fixa to byłaby depresja. A jechać gdzieś do Chorwacji, jakby tam to strzeliło? Niewiarygodne. trzy zero dla Toyoty. Tam z silnikami nic się nie dzieje.
Natomiast Honda, trzeba przyznać, wygrywa jakością wnętrza. Teraz wszędzie były te prezentacje statyczne RAV cztery, widzieliście pewnie, co ludzie piszą w komentarzach. Autowizja to pięknie pokazał. No jakość plastików, tam w komentarzach poczytajcie. Jeden za drugim komentarz, że po prostu Dacia. Dacia za dwieście tysięcy złotych. Niewiarygodne. Czyli mamy trzy jeden dla Hondy. No i ewentualnie trzy dwa, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, iż Hondą jeździ się przyjemniej, tak twierdzą ludzie. W Stanach, na amerykańskich, na amerykańskim YouTubie jest masę filmików porównawczych, bo tam właśnie przeciętny Amerykanin właśnie wybiera między C R V a RAV cztery. No i w związku z tym testerzy robią takie filmiki. Obejrzałem z dziesięć na pewno. No i chyba wszyscy przyznali, że C R V-kom, zwłaszcza tej najnowszej generacji, jeździ się przyjemniej, ciszej, a przyjemniej dlatego, że właśnie dodali to drugie sprzęgło. Też mówią, że tą najnowszą generacją się jeździ przyjemniej niż tą poprzednią. No ale Fix nie potrzebuje dwóch sprzęgieł, powiem szczerze. A tymczasem dwanaście dziewięć. Jedziemy pod czołg. Minus dziesięć, dwadzieścia trzy na godzinę. No od razu wyższa średnia prędkość. No i powiem wam szczerze, że w ogóle układ deski dużo ładniejszy dla mnie w Hondzie niż w Toyocie. Ktoś napisał w komentarzu, że w Toyocie deska jak w aucie dostawczym. I powiem szczerze, że coś w tym jest. Coś w tym naprawdę jest. Mamy czołg. Ale czy mamy miejsce parkingowe? Tutaj coś jest. Musimy zawrócić. Tu się zmieścimy? Może się zmieścimy.
Co on chce? No, Kraków rozszerza strefy parkingowe, stąd to między innymi referendum celem odwołania prezydenta. Już, słuchajcie, częściowo zwiększyli na Nową Hutę. Tego jeszcze nie było, bo stare miasto to ja rozumiem, ale Nowa Huta? Tutaj jesteśmy w Hucie, więc póki co w gratisie, ale od strony Śródmieścia w Hucie właśnie na osiedlu Dywizjonu koleżanka mieszka, dostała pismo, będzie wprowadzana strefa. No i tak to wygląda. Ktoś napisał w komentarzu, żeby brać trzyletniego Lexusa N X. No patrzyłem, słuchajcie, na ceny. No trzeba dać dwieście tysięcy, a za te dwieście tysięcy jest nowa RAV cztery. Co prawda wersja trochę biedniejsza, no ale można spokojnie kupić. Fakt faktem, jeżeli chodzi o wykończenie, no to przepaść. Lexusy są naprawdę pięknie zrobione, a chociaż oglądałem też test Pertyna i on twierdzi, że wykonanie Toyoty jest całkiem okej. Fakt faktem, tutaj w Europie wszystkie te egzemplarze były przedprodukcyjne, może tam dali jakieś gorsze plastiki, ale nie wydaje mi się. Moim zdaniem chcieli pokazać, jak to będzie wyglądało. Tutaj, słuchajcie, jest naprawdę przyjemnie. Moim zdaniem to jest bardzo przyjemnie, mięciutko, tutaj już twardo. Ale w ogóle ten układ deski, ten plastik niby twardy, ale bardzo przyjemny w dotyku. Nie popatrzyliśmy na spalanie ostateczne, trzynaście dwa po cofaniu. I średnia prędkość, żebym nie był gołosłowny, ściągnę kamerę, dwadzieścia jeden na godzinę. Dzięki, trzymajcie się.